Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, ja oczywiście chciałem się wypowiedzieć w aspekcie dróg krajowych, dlatego że Generalny Dyrektor Dróg Krajowych Autostrad administruje i zarządza siecią dróg krajowych. I mówiąc o, o, o Tarnobrzegu, mówiąc o szansach, o szansach, myślę, że należałoby się zastanowić, w jaki sposób Tarnobrzeg będzie mógł korzystać z nowych budowanej sieci dróg ekspresowych i, i autostrady. Jak Państwo wiecie, realizujemy w tej chwili program budowy dróg krajowych na Podkarpaciu. Jest to program bardzo duży, olbrzymi. W wyniku tego programu powstanie na Podkarpaciu dwieście kilometrów nowych dróg, dróg szybkiego ruchu, z tego prawie sto siedemdziesiąt kilometrów autostrady. To oczywiście jest podstawowa sprawa, jeśli chodzi o program rządowy, ale są też drogi, dwie drogi ekspresowe, droga numer dziewiętnaście i droga numer siedemdziesiąt cztery. Oczywiście nie jest możliwe finansowanie wszystkiego w tym samym czasie, to są olbrzymie pieniądze. Chcę Państwu tylko jakby tutaj przypomnieć, że to, co w tej chwili budujemy na Podkarpaciu, to jest rząd dziesięciu miliardów złotych, które zostanie wydatkowane w ciągu, w ciągu tych najbliższych dwóch lat. Oczywiście za nami już jest około pięćdziesiąt procent realizacji tego, tego programu. Jeśli chodzi o drogę S siedemdziesiąt cztery, bo ona jest planowana w najbliższym sąsiedztwie Tarnobrzega i, ta, i jak gdyby podłączenie Tarnobrzega do, do tej drogi siedemdziesiąt cztery to jest, to jest, jak myślę, jedna z, z ważniejszych szans, którą, którą Tarnobrzeg ma przed sobą. Generalnie droga siedemdziesiąt cztery to jest, proszę Państwa, ciąg komunikacyjny od centrum Polski, od A jeden, od Piotrkowa Trybunalskiego, od Łodzi, dalej w kierunku przez Kielce do Opatowa i potem od Opatowa w kierunku właśnie między Stalową, znaczy na Stalową Wolę, ale tutaj oczywiście droga przetnie Wisłę między Tarnobrzegiem a Sandomierzem. No i oczywiście dalej w, w kierunku do drogi numer dziewiętnaście, do węzła w okolicach, w okolicach Niska, tam będzie węzeł, który będzie łączył obydwie te drogi. Droga siedemdziesiąt cztery jest wpisana w program rządowy, tylko jest wpisana jako kolejny etap realizacyjny, a więc jest wpisana do realizacji po dwa tysiące trzynastym roku. Ważne jest to, że mamy pieniądze na przygotowanie tej drogi. Rozpoczęliśmy w tamtym roku te przygotowania. To jest oczywiście wstępny w tej chwili Wstępny, wstępne prace, które są prowadzone. Zostało, zostało wykonane tak zwane studium korytarzowe. Analizowane było siedem wariantów. Państwo żeście też w tamtym roku uczestniczyli w konsultacjach, w informacji, która była przekazywana. Takie, takie spotkania odbywały się w każdym samorządzie. I w wyniku tych, tych konsultacji, tych różnego rodzaju wniosków, które do nas wpływały, zostały z tych siedmiu wariantów zostały wyznaczone trzy, trzy warianty do kolejnych, do kolejnych opracowań. Jeśli, jeśli mówimy tutaj o pewnych zamierzeniach i planach, to w przyszłym roku, w drugiej połowie przyszłego roku planowane jest złożenie wniosku o decyzję środowiskową. Ci z Państwa, którzy w jakiś sposób pracują czy zajmują się inwestycjami, wiedzą, że to jest pierwsza decyzja administracyjna, którą wydaje dyrektor, regionalny dyrektor ochrony środowiska i która rozstrzygnie o uwarunkowaniach środowiskowych i rozstrzygnie o trasie. Czyli z tych trzech wariantów, które w tej chwili są opracowywane, zostanie wybrany jeden i ten jeden już dalej będzie, w stosunku do tego jednego będzie przygotowany program, znaczy będzie przygotowywany projekt budowlany i dokumentacja wykonawcza. Zadanie, znaczy oddział rzeszowski zajmuje się odcinkiem S siedemdziesiąt cztery od Opatowa, czyli niejako dostaliśmy kawałek też tej drogi do opracowania na terenie województwa świętokrzyskiego. To jest związane z, no, z pewnym, że tak powiem, chodzi o pewną całość odcinka Opatów właśnie Nisko. To jest około ponad siedemdziesiąt kilometrów, siedemdziesiąt kilometrów nowej drogi. Proszę Państwa, to jest inwestycja y, oczywiście olbrzymia. To, to są, to są pieniądze na realizację rzędu około trzech miliardów złotych. To jest y, na dzisiaj kwestia przygotowania tej, y, tej drogi. Y, Mówiąc tutaj o, o przebiegu tej drogi, chcę powiedzieć o, o może takim jednym y, dużym problemie. To jest problem y, związany z, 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 znaczy z tym, że droga przechodzi przez tereny no, zagrożone powodzią i tutaj wymagana jest szczególna, że tak powiem, staranność, jeśli chodzi o, o wybór trasy, a także o, o niweletę, czyli wysokość tej drogi, o także rozwiązania tego typu, żeby korpus drogi w pewnych momentach stanowił też, też wał przeciwpowodziowy. Więc jest to materia dość skomplikowana, bo jak no, wiemy, w tej chwili równolegle są prowadzone też prace związane właśnie z, z, z określeniem zakresu terenów, które są zagrożone powodzią. To prowadzi To prowadzi Regionalny Zarząd Gospodarki Wodnej w Krakowie. I jakby te dwie, te dwie olbrzymie inwestycje muszą być sobą korygowane. Tak więc ważne dla Tarnobrzega jest też to, że droga S siedemdziesiąt cztery przecina drogę wojewódzką Tarnobrzeg-Sandomierz, siedemset dwadzieścia trzy, jak dobrze chyba pamiętam. Oczywiście w tej chwili prowadząc te studia czy te badania dotyczące znalezienia jak najbardziej korzystnego przebiegu, brana jest pod uwagę także planowana obwodnica, obwodnica Tarnobrzega, ta, która biegnie w ciągu drogi wojewódzkiej. Ona w planach, między innymi chyba w studium zagospodarowania przestrzennego u, u państwa jest zapisana. Jest to generalnie przebieg no, określony, on biegnie wzdłuż linii kolejowej. No niestety to zadanie jest, jest, jest przypisane niejako zarządcy drogi wojewódzkiej, więc tutaj jakby możliwości naszego udziału w tej inwestycji no, są ograniczone przepisami, przepisami prawa. Niemniej jednak przy projektowaniu, przy, czy przy uzgadnianiu, ustalaniu węzłów bierzemy pod uwagę alternatywne rozwiązania, to znaczy albo węzeł na drodze numer tej istniejącej, drodze wojewódzkiej siedemset dwadzieścia trzy, bądź też na y, obwodnicy. W niektórych przypadkach, tak jak powiedziałem, są trzy warianty. Te warianty są, można generalnie powiedzieć, e, e, między, biorąc pod uwagę Tarnobrzeg i Sandomierz, one w różnych odległościach od Tarnobrzega e, przebiegają i w związku z tym przecięcie tej przyszłej drogi z obwodnicą w jednym miejscu powoduje, że odległość między potencjalną, potencjalną obwodnicą a istniejącą drogą wojewódzką pozwala na rozmieszczenie dwóch węzłów, w niektórych miejscach nie. To jest w tej chwili, że tak powiem, w kwestii tutaj uzgodnień. Co ja bym chciał jak gdyby przekazać? Otóż, tak jak powiedziałem, S siedemdziesiąt cztery jest w programie rządowym. Jest przewidziana jako droga ekspresowa do realizacji po dwa tysiące trzynastym roku. W dwa tysiące dwunastym roku program rządowy ma być aktualizowany i to jest taki moment, w którym wszyscy muszą o tym pamiętać. Muszą, musi pamiętać samorząd, pan prezydent musi pamiętać samorząd województwa, tak żeby tego, żeby tutaj odpowiednie działania w kierunku no, planowania tej drogi w, w kolejnych latach, żeby były po prostu przewidziane. I to jeśli chodzi o drogę siedemdziesiąt cztery, to, to tyle, co Państwu miałbym do przekazania. Natomiast wracając jeszcze do, do budowy autostrady i do budowy odcinka drogi ekspresowej, chciałbym podać kilka może takich informacji, które, które no, przedstawiają czy, czy obrazują ogrom przedsięwzięcia. Otóż, proszę Państwa, na autostradzie będziemy budować ponad dwieście pięćdziesiąt obiektów różnego rodzaju. To są obiekty, to są mosty, to są wiadukty, to są przejścia, to są przejścia dla zwierząt. Dla wybudowania tych obiektów zostanie wbudowane półtora miliona metrów sześciennych betonu oraz wbudowane ponad sto trzydzieści tysięcy ton stali. Więc to są jakieś takie, powiedzmy, dane, które obrazują, proszę Państwa, ogrom przedsięwzięcia, z którym się w tej chwili borykamy. Ilość gruntów, które musi by zostać przewieziona i która niestety, no tutaj mieszkańcy to odczuwają, dlatego że ten transport dotyczący przewozu materiałów jest no, w jednych miejscach, przy jednych drogach jest bardziej dokuczliwy, przy drugich mniej, ale ilość gruntu, który musi zostać przewieziona, to jest, proszę Państwa, ponad trzydzieści cztery milionów metrów sześciennych. To są olbrzymie ilości materiałów, to jest olbrzymi problem logistyczny, z którym się borykają, borykają wykonawcy. Miesięczne przeroby, które w tej chwili wykonawcy, którym, które wykonawcy przerabiają, to jest około trzysta milionów złotych. Więc, proszę Państwa, jest to olbrzymie przedsięwzięcie, przy którym pracuje ponad sześć tysięcy osiemset ludzi obecnie. Z tego dziesięć procent to są inżynierowie, to jest kadra, to jest kadra techniczna. Żałuję, że nie mam przy sobie zdjęć lotniczych, które robiliśmy ostatnio i które przedstawiają w tej chwili, za, powiedzmy, za, jak wygląda autostrada i, i w którym momencie jesteśmy. Będą one na stronie internetowej, więc można wejść na naszą stronę i sobie zobaczyć. Przedsięwzięcie jest gigantyczne, jest potrzeba bardzo konsekwentnej pracy, jest bardzo dużo różnych problemów różnej natury. Drogowcy są długodystansowcami, a więc, a więc musimy po prostu tydzień za tygodniem, miesiąc za miesiącem, rok za rokiem to To, tą inwestycję kontynuować i zakończyć tak, żeby mogła służyć no, wszystkim użytkownikom, wszyscy jesteśmy kierowcami.
Tarnobrzeskiego. Najpierw powiem, tysiąc sześćset dwadzieścia trzy kilometry to jest sieć dróg wojewódzkich w województwie podkarpackim. trzysta dwadzieścia siedem obiektów mostowych, gdybyśmy je połączyli, to około dziesięć kilometrów. Sieć dróg wojewódzkich w województwie jest równomiernie rozmieszczona. Jakość tych dróg, stan techniczny jest różny, od przebudowanych, zmodernizowanych i do takich, które wymagają niestety remontów i, i przebudowy. Taka malutka mapka tego rejonu. Kolorami zaznaczyliśmy umowa zrealizowana, umowa zawarta. Proszę zauważyć, Tarnobrzeg, Stalowa Wola, ten odcinek. Tą drogę przebudowa-, przebudowaliśmy w ramach sporu, za wyjątkiem trzech odcinków. Droga Lubęcin-Stalowa Wola w trakcie realizacji. Droga w Zarzeczu, budujemy wiadukt. W, w Harasiukach na Tanwi przebudowany będzie most. Może to historia, ale wrócę. Drogę wojewódzką Tarnobrzeg-Stalowa Wola przebudowaliśmy w ramach R P O w latach dwa tysiące cztery dwa tysiące sześć. Praktycznie rozpoczyna się szósty rok eksploatacji. Myśmy zakładali, że dziesięć lat droga przebudowana powinna wytrzymać i spełniać swoje zadania. Wartość tego kontraktu to piętnaście milionów. Wtedy było to bardzo dużo. Dzisiaj realizujemy o wiele większe inwestycje. W ciągu tej drogi most w Jamnicy, nowo wybudowany most na rzece Łęg. A tu proszę zauważyć, to jest droga Tarnobrzeg-Stalowa Wola, jak to czas się pięknie zmienia. Tej, tej kratownicy, tej ramownicy już nie ma nad tą drogą, prawda? I jeszcze trzy słowa o tym drogowym, o drodze, o drodze wojewódzkiej.
Nie, nie, wyłączył.
Miałem, oddaliśmy w ramach sporu tą drogę, ale za wyjątkiem trzech odcinków. Za wyjątkiem przebudowy wiaduktów w Stalowej Woli, za wyjątkiem odcinka drogi na obszarze szkód górniczych w Jeziórku i za wyjątkiem odcinka drogi przebiegającej przez miejscowość Grębów. Jednak dzięki wysiłkom zarządu województwa, pana marszałka, wiadukt Stalowej Woli jest przebudowany w dwa tysiące dziewiątym roku za kwotę czterdzieści cztery miliony, oddany do użytkowania zarówno nitka za, za, zarówno wiadukt północny, południowy.
Brandwice?
Nie będę czytał tutaj danych, danych technicznych. Wiadukt w Stalowej Woli to ciąg dalszy danych technicznych. Myśmy całkowicie rozebrali te, ten wiadukt, jezdnie, oczepy, ociosy. Tak kilka fotek z realizacji tego zadania, tak to wygląda. czterdzieści cztery miliony na całość inwestycji. Łącznie z barierami energochłonnymi. Natomiast drugi ten nieszczęśliwy odcinek to jest likwidacja szkód górniczych. Dwa kilometry drogi, która nam się zapadła, prawie cztery i pół metra. Jest tutaj na sali pan prezes Buczek, bo Odnowę tej drogi na terenie górniczej korzystaliśmy z prawa górniczego, że należy do obowiązku kopalni Jeziórko i kopalnia Jeziórko wyasygnowała około dziesięć milionów złotych, dziewięć milionów dziewięćset siedemdziesiąt cztery tysiące i tą drogę przywróciła do pierwotnego stanu. Zapewne gros państwa już jechała tym odcinkiem drogi przebudowanym, około dwa kilometry. Tak wygląda ta droga, siedem metrów, pobocza utwardzone, oznakowanie poziome, nowe. I to jest nasza perełka, bym powiedział. Dzisiaj tu mówiliśmy o obwodnicach. Obwodnica Grębowa, dlatego użyłem takiego sformułowania, że to jest perełka. To jest pierwsza obwodnica na drodze wojewódzkiej, która w całości omija miejscowość. cztery i pół kilometra, zawartość czterdzieści cztery miliony. W poniedziałek, w tym tygodniu uroczyście oddaliśmy tą obwodnicę Grębowa do użytkowania. Państwo jest, pochodzicie z tego terenu, doskonale wiecie, jak uciążliwy był ruch po drodze wojewódzkiej w Grębowie wokół kościoła. I kilka fotek z realizacji. Ciekawostka. Roboty budowlane drogowe zostały wykonane w ciągu trzynastu miesięcy. W zeszłym roku w sierpniu wbijaliśmy łopatę. W poniedziałek odebraliśmy piękną obwodnicę Grębowa. Fotka gości, znane twarze <laughs> na odbiorze, prawda?
No szukałem, szukałem, patrzyłem jeszcze, gdzie coś trzeba zrobić.
Ale, ale to mówiłem, co już żeśmy zrobili, prawda, to jest czas przeszły. A co rozpoczynamy? Rozpoczynamy przebudowę drogi wojewódzkiej Lubęcin-Zaklików. Są już maszyny na drogach, są robotnicy. Za dwanaście milionów inwestycja chcemy roz-, ją zrealizować w latach jedenaście, dwanaście, trzynaście. Na ten rok mamy kwotę i rozszerzyć, pan marszałek podpowiada, bo opracowujemy dodatkową dokumentację na rozszerzenie tejże inwestycji. Również to są dane techniczne to, co do tej drogi, jak chcemy zrealizować, w jakich parametrach technicznych. Uroczyste wbicie łopaty na rozpoczęciu tejże drogi. Pan przewodniczący <laughs> Sejmowej Komisji Infrastruktury, który był również na rozpoczęciu tejże inwestycji. Wbicie łopaty, tak. I również rozpoczęliśmy budowę wiaduktu nad linią hutniczo-siarkową w miejscowości Zarzeczu, wiadukt drogowy. Kwota do dwadzieścia trzy miliony, dofinansowanie z R P O, rozpoczęta inwestycja, dane techniczne. Państwo wiedzą, że tam takim objazdem się jeździmy w tej, w tej chwili, na wprost nie ma przejazdu.
Dane techniczne i proszę, fotka, rozpoczęliśmy inwestycje, wiertnica, palowanie. Planujemy to zakończyć w ciągu dwóch lat. Termin rozpoczęcia wbicie łopaty. Chciałbym jeszcze tutaj nawiązać do wypowiedzi pana prezydenta Masztalerza. Wspomniał o moście w Nagnajowie. To poinformuję Państwa, że my rozpoczęliśmy projektowanie nowego mostu w Połańcu na Wiśle. Jesteśmy w fazie projektowania, w fazie uzyskania decyzji środowiskowej i decyzji Z R I T. Wczoraj pan marszałek zorganizował spotkanie w Urzędzie Marszałkowskim z Zarządem Województwa Świętokrzyskiego i okazuje się, że podjęto decyzję, żeby jak najszybciej przystąpić do realizacji tego zadania. Sam most na Wiśle to sto milionów, natomiast nowy odcinek drogi łączący Sadkową Górę z Tuszowem jest to wartość około stu dwudziestu pięciu milionów.
Jesteśmy razem, bo w zasadzie mój kolega Janek Tomaka do końca praktycznie tej kadencji był posłem i pracował również ze mną w Komisji Infrastruktury, więc będzie nam łatwiej. Ja również powie o działaniach Wojewódzkiego Funduszu, którego teraz jest prezesem. Ja nie chciałbym powtarzać tych wszystkich informacji, które zostały przedstawione, ale to oczywistą rzeczą jest, że dostępność komunikacyjna Tarnobrzega pewnie jest to najważniejsza, bo żeby mówić o rozwoju, to to jest warunek podstawowy. Pan dyrektor Kaczor mówił tu o połączeniu z S dziewiętnaście, mówił, w jaki sposób chce to zrobić Generalna Dyrekcja, jeżeli chodzi o pośrednio Tarnobrzeg, z S dziewiętnaście powiedziałem, poprzez, poprzez S siedemdziesiąt cztery oczywiście, czy zbliżeniu do tego kierunku wschodniego, do Sandomierza, czy również problem, który widzę, że jest takim szczególnym dla pana prezydenta, czyli właściwe skomunikowanie również z dziewiątką, ale na warunkach z punktu widzenia pana prezydenta partnerskich, polegających na, tych, na tym, że rozpocznie się też dyskusja i planowanie takie dotyczące obwodnicy Tarnobrzega. Pewnie okres jest ciekawy z tego powodu, bo jeżeli my mówimy, a my to mówimy, zresztą tak było przez te lata, że program dla Polski Wschodniej będzie kontynuowany, to myślę, że jest też szansa o tym, żeby zacząć głośno mówić o potrzebie budowy obwodnicy Tarnobrzega. Oczywiście na jakich zasadach, tego jeszcze nikt nie wie. Ja mówię o finansowaniu, bo ja nie mówię o rozwiązaniach technicznych. Dlatego, że w nowe, no, mówi się o kwocie trzystu miliardów, ale my jeszcze dokładnie nie wiemy, jaka kwota będzie przekazana na, na infrastrukturę, na budowę takich właśnie obiektów jak obwodnica Tarnobrzega. Tutaj siedzący pan Marek Gosztyła mógłby powiedzieć, jak to wygląda, bo z tego programu jest budowana obwodnica Jarosławia i Przemyśla, więc
Tam też kwota dla Jarosława to jest trzysta pięćdziesiąt milionów, to jeżeli dobrze pamiętam.
trzysta siedemdziesiąt.
trzysta siedemdziesiąt milionów. Więc tu jest podobne zadanie. No warto o tym myśleć, no tutaj to, to jest, inicjatywa musi być od samorządu.
Jeszcze jest beneficjent, nie?
Ja wszystko rozumiem, że tu chodzi o też wkład własny, et cetera, nie? Ale my nie wiemy, jakie są zasady. Więc jak jeżeli się nie będzie mówiło o idei i konieczności budowy, no to, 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 to już zasady się na pewno nie wpiszemy, bo, bo nie będzie takiej sposobności. Warto tu powiedzieć o linii kolejowej, jeżeli mówimy o infrastrukturze. Ja podam taką informację, która na pewno Państwa zainteresuje, że powstał dokument rządowy, który mówi o tym, że ta linia będzie elektryfikowana do końca roku dwa tysiące trzynastego. I na to są plany już, do tego są przygotowane plany. Myślę, że rzecz bardzo ważna i istotna dla, dla Tarnobrzega. Połączenie w Rzeszowie, jak się wszyscy pytają, kiedy, kiedy będą jeździć do Warszawy z pominięciem Krakowa. No, pewnie będziemy jeździć wcześniej niż w dwa tysiące trzynastym, bo prace trwają, jeżeli chodzi o linię dwadzieścia pięć kolejową, już na...
Świętokrzyski? Nie, nie, dwadzieścia pięć to jest przedłużenie siedemdziesiąt jeden.
Proszę? dwadzieścia pięć to idzie tak od, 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 od Dębicy Mielca tutaj i do góry Skarżysko i dalej. I to jest dwadzieścia pięć, bo tu mamy na, na tym odcinku mamy siedemdziesiąt jeden. <clears throat> I e, prace trwają na odcinku z, e, na wysokości województwa świętokrzyskiego i one zostaną zakończone i na przyszłorocznym, w przyszłorocznym budżecie też są zapisane i tego zadania nikt nie wykreślił. My też walczymy, czy dbamy o to, żeby to zadanie tam istniało. I jest też, tak powiedziałem, dokument, który mówiący o elektryfikacji, bo to jest podstawa, żeby to zostało zapisane i zrobione. Dużo tu zostało powiedziane, więc ja powiedziałem, nie chciałem, nie chciałem, nie chcę powtarzać moich kolegów, nie, bo dużo powiedział pan dyrektor Maternia. Dla mnie tylko jest ważną rzeczą, że mówienie o obwodnicy Tarnobrzega, no to musi być jakaś taka przynajmniej intencja, nawet uchwała intencyjna Rady Miasta, bo to trzeba z tym pójść dalej do przodu. Namawiam do tego, nie jest to łatwy problem, bo to też po, później jest problem dla, dla wszystkich, no, ale w ostatnim okresie czasu też była, był taki problem, że, że została na przykład wpisana do programu rządowego obwodnica Stalowej Woli, a już Niska nie została. Wiadomo, że obwodnica Stalowej Woli bez obwodnicy Niska nie ma to żadnego sensu. Zostało to zmienione, jest, jest, jest akceptacja co do tego, że będzie budowana obwodnica Stalowej, Stalowej Woli wraz z obwodnicą Niska. Podobnie może stać się tutaj. No jak się, trzeba inicjatywy.
I muszą być samorządu, bo to nie tylko Tarnobrzega, ale też i Grębowa tutaj musi być.
Namawiamy. Proszę.
No, proszę Państwa, moją pierwszą zasługą dla Tarnobrzeżan to jest moja rezygnacja z mandatu posła. Dzięki temu macie posła z Tarnobrzega, bo, czy, czy z Baranowa Tarnobrzega, ale Tarnobrzeg, Mirka Plutę.
Prawa na ja.
<laughs> Tak, mogłem łączyć funkcje, ale uznałem, że to po prostu szkoda dwóch srok i jestem rzeczywiście od lutego.
Zasługi wozy strażackie, finansowanie drogi.
No tak, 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 to ja wiem, tak. Ale jeszcze króciutko do, o infrastrukturze, bo, bo faktycznie w sumie dziesięć lat pracowałem w Komisji Infrastruktury. Proszę Państwa, powinniście dbać przede wszystkim rzeczywiście o podwiązanie dobre do trzy S siedemdziesiąt cztery, czy, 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 czy dziewiątkę, czy w tym, czy innym miejscu, bo to jest naprawdę okno na świat, bo to jest podwiązanie także i pod, do autostrady dwójki natychmiast i do jedynki i tak dalej, i tak dalej. I ja się cieszę też z tego, że dalej jest kontynuowana modernizacja tej linii kolejowej Rzeszów-Tarnobrzeg-Warszawa, bo miałem w tym swój udział jeszcze w pierwszej mojej kadencji, że taki program został zainicjowany i, i mam nadzieję, że będzie w niedługim czasie skończony. Natomiast w Wojewódzkim Funduszu Ochrony Środowiska y, pracuję od, jak wspomniałem, od końca lutego. Ja myślę, że to Państwo byliście już świadkiem, powiedzmy, różnych uroczystości, także i związanych z naszą działalnością. Powiat tarnobrzeski, jak żaden, który został przez nas, no, to jest złe słowo, doceniony, ale w tym znaczeniu, że, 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 że po prostu widziany, były widziane tutaj potrzeby. Wynikało to także i z tego, że samorządowcy po prostu tutaj z tego rejonu byli bardzo mocno zainteresowani współpracą z, z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska. Czy pan prezydent Mastalerz, czy obecny pan poseł Pluta jeszcze zanim został posłem, to już powiedzmy nakreślił konkretny program rozwoju bazy związanej z, z, z ochroną przeciwpożarową. No i tak dla przykładu, powiedzmy, na tym terenie już poszły e, trzy wysokowydajne pompy e, dofinansowane po osiemdziesiąt tysięcy z, z naszego budżetu. E, Park czeka i park czeka, jak, jak będą tylko papiery, jak tylko zostaną, zostaną złożone, na pewno dogadamy się tutaj, czy to w, poprzez etapowanie, powiedzmy, jakiejś inwestycji, coś, bo no, tak to jest, że nasz fundusz wojewódzki niestety jest, jest, jest na drugim miejscu od końca, jeżeli chodzi o zasobność własnych środków. Marzyłoby mi się na przykład, żebyśmy mogli dysponować środkami tak jak choćby Małopolska, ponad trzysta milionów złotych, my około sto milionów złotych, więc to oczywiście w jakiś sposób ogranicza nasze możliwości, ale absolutnie jesteśmy otwarci na dalszą współpracę i, i mogę Państwu powiedzieć, że kończymy pracę nad nowymi takimi czy, czy, czy zmianami w zasadach przyznawania pożyczek, dotacji i tam kwestie właśnie parków e, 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 będących pod opieką konserwatora zabytków mają swoje absolutnie miejsce i, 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 i będą wspierane ratowanie tego typu dziedzictwa narodowego. Dziękuję.
Dziękujemy, panie prezesie.